Dobry wieczór, bo w sumie powinienem mówić dobry wieczór, jest dwudziesta trzecia, wybaczcie przez ten mikrofonik. Jest godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt cztery, więc właśnie powinienem tak się witać jako dobry wieczór. Zaraz będziemy mieli dzień dwudziestego czwartego grudnia, czyli właśnie zwane bardziej powszechnie jako Wigilia, Boże Narodzenie i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego idziemy w odwrotną stronę? Nie idziemy na Władcę Rzek, tylko idziemy od Władcy Rzek ze względu właśnie na kalendarz adwentowy i dwudzieste czwarte okienko. Teleport jest u mnie, z tego co wiem, chyba nieaktywny. Tak, właśnie jest nieaktywny. Mamy pięć minut do, do właśnie do dwudziestego czwartego i uwaga, wiem po prostu co będzie za ten dwudziesty czwarty, za ten dwudzieste czwarte okienko. Będzie los. Los, który będzie lepszy, a nie jeżeli samo otwarcie dwudziestego czwartego okienka. Jeśli otworzyliśmy te dwadzieścia trzy okienka wcześniejsze, no to dostaniemy lepszy los, a nie jeżeli, a nie jeżeli samo otwarcie dwudziestego czwartego. Jeśli chodzi o nagrodę za otwarcie tych wszystkich okienek, no to mamy, będziemy mo-, będziemy mogli odebrać tylko i wyłącznie na Brutalu i na Tarhunie na jednej postaci. Odbierzemy też, myślę, na reszcie postaci taki standardowy los za samo dwudzieste czwarte okienko, czyli właśnie za to Boże Narodzenie. Ale jeszcze jednak będziemy musieli poczekać te pięć minut. Event ma miejsce w Werbin. Ogólnie troszeczkę Was oszukałem, bo chciałbym powiedzieć też, co się ostatnio działo przez te dni, kiedy nic nie było, kiedy nie było żadnych odcinków, gdzie co robiłem. W sumie to wybaczcie na chwilę, bo kot miał oczy strasznie. Dobra, jestem. Wracając do tematów, co było, kiedy nic nie było. Biliśmy Władcę Rzek, a mianowicie mam około, myślę, pięćdziesięciu bić. Zainstalujemy sobie pewien dodatek, który nazywa się licznik ubić E dwa. Pokażę Wam, w jaki sposób to działa. E, mamy tutaj właśnie taki licznik, gdzie będzie nam nabijało od teraz tą elitę, czyli pierwszą elitę, jaka znajduje się w tej grze Władcy Rzek. Myślę, że mam mniej więcej pięćdziesiąt bić, ale uwaga, wiecie co lotłem? Nic nie lotłem, zupełnie nic nie lotłem. Same unika-, znaczy żadnych unikatów, żadnych heroików, żadnych tym bardziej legend nie zdobyliśmy, ale ustawimy się już mniej więcej pod te cały Werbin, pod to miasteczko. Miejmy nadzieję, że o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt siedem nikt nie będzie stał na tej mapie event. Hmm, w sumie to jest bardzo możliwe. A więc możliwe, że będziemy musieli robić cięcia i cięcia i cięcia, <laughs> ale może będziemy pierwsi. Bo pamiętacie, kiedy w dzień, kiedy został ogólnie wprowadzony event, chyba wtedy był ostatni odcinek z tego co pamiętam, albo nie, na pszczołę był ostatni. Nie pamiętam. No to ciężko było ogólnie mi coś takiego zrobić. Yy, dobra. Zabierz mnie do krainy kryształowych snów. Bo wiem, po prostu jestem przekonany w stu procentach. Szczerze zdziwię się, jeśli dostanę cokolwiek innego jak los. Naprawdę, ale to ma jakieś podłoże, żeby się ziściło, że tak powiem. Ale będziemy mogli zrealizować coś. Dobra, ustawimy się też resztą postaci i coś tam wam opowiem.
Um, kilka razy musiałem biegać po mikstury na tej postaci, na właśnie na tym, na, na Brutalu, bo ten władca rzek czasem nawet zabiera mi około siedemdziesiąt procent życia, więc nie jest tak fajnie. E, chciałbym Was też zaprosić na odcinek do Eukila, jeśli wiecie, kto to jest. Ze względu na to, że miał swój odcinek ze mną, który zostanie wrzucony w sumie dzisiaj, czyli dwudziestego czwartego. Jeśli mówić dzisiaj o dwudziestym czwartym, tak? Bo aktualnie mamy godzinę wręcz graniczną pomiędzy tymi dwoma datami. I zaraz będziemy mogli to otworzyć. Dobra, Madoka nie ma. Mimo że to jest um, sasusiek na Brutalu, to jednak będziemy odbierać nagrody nie tylko na Brutalu. Jeśli mogę się pochwalić, to dzisiaj wybiło mi ogólnie sto trzydzieści denarów i nie mając co tak naprawdę zrobić tymi denarami, kupiłem sobie rękawice, które są ciut różniące się od tych rękawic gry Manar, ale pod pewnym względem na niektórych, że tak powiem, matchupach mogą być lepsze. No ale nic, o czym chyba warto jakoś super wspominać. I tak z tymi denarami to teraz już nie wiem, co robić. Wcześniej miałem akurat dużą presję na to, że robiłem naprawdę po dużo questów, ale teraz tak naprawdę nie są mi do niczego już konkretnego potrzebnego. Mm, dobra. Skrzat kolejarz tutaj, jak widzicie, ludzie już też wiedzą chyba, o co chodzi. O, jest godzina właśnie północ i możemy odebrać. Jesteśmy pierwszą osobą wręcz, jedną z pierwszych osób pewnie w tej grze, którzy odbierają. Jest adwentowa niespodzianka dla wytrwałych. O, to jest jednak... Nie, są wyzwania, są losy. Uuu, czegoś takiego się nie spodziewałem, takiego multipaka, że tak powiem. Los szczęścia dwa. Czyli to jest ten drugi los, rozumiem. Dostaliśmy też smocze łuski. Smocze łuski, uwaga, łuski, czyli po prostu smocze łuski, czyli, czyli dawne smocze łzy, a nie smocze runy. Ciekawe, ciekawe, na pewno ciekawe. I teraz to jeszcze możemy sobie wymienić ten los i jeszcze na wyzwanie możemy się udać, tylko akurat na dwieście osiemdziesiątym levelu nie sądzę, abym udawał się na wyzwanie na najwyższy level, tylko takie, gdzie mi się będzie to najbardziej opłacało, więc zaraz to będziemy przeanalizow-, będziemy musieli przeanalizować. A, a tymczasem los szczęścia dwa. Kupon na outfit. No nie. Po prostu mam tyle tych outfitów, dosłownie mam cztery outfity na Tarhunie za trzydzieści seł. Masakra. Miejmy nadzieję, że tutaj będzie ciut lepiej. Jak na razie jedna osoba tylko tu biega, która ma trzydziesty siódmy level, więc <laughs> byłoby śmiesznie, gdybym w ogóle to anulował, naprawdę. Um, chciałbym wykorzystać swój los. O, dostałem jakąś paczuszkę.
czterysta czterdzieści sześć M. No szczerze, mam tyle pieniędzy na tym świecie, że a, to już lepiej chyba było dostać to coś innego. Dobra, wyzwanie. Wyzwanie na czterdziesty level może sobie od razu zrobimy, co? Bo to wcześniej żałowałem, że nie zrobiłem właśnie na czterdziesty level, ale teraz możemy właśnie to zrobić. Na trzydziesty piąty, przepraszam. Bo na pięćdziesiąty level też teoretycznie mógłbym robić, ale weźmy sobie może już na mniejszy. Przy okazji można orków pobić. Nie chcę mi się jakoś super bardzo analizować, co by się bardziej opłacało, ale z racji, że raz już zrobiliśmy na ten wyższy poziom, kiedy mieliśmy akurat niższy poziom, to teraz zróbmy odwrotnie. Aby ten drugi Wam zaprezentować. Standardowo mamy potwory, które możemy ubić, nie musimy wcale ubić. Na końcu tego toru, że tak to nazwę, znajduje się kula, dzięki której możemy się teleportować, a następnie znajduje się tak zwany boss, po zabiciu którego zdobędziemy jakiś tam przedmiot. Standardówka. Nie wiem, czy mam ich zabijać szczerze. Bo aktualnie to doświadczenie nie jest mi akurat tak bardzo potrzebne. Miałem ogólnie na czterdziesty siódmy level robić to zadanie na czterdziesty siódmy z, związane z pierścieniem Wolvena Orlina z Werbin, ale nie robiłem tego. I szczerze na czterdziestym siódmym levelu nie wiem, czy nie lepiej jest mi zostać. Nie mam jakichś super wielkich problemów, żeby ubijać tego Władcę Rzek, a ludzie, którzy są na pięćdziesiątym levelu na tym Władcy Rzek, chociaż i tak rzadko się to znajduje, znajduje się tam jakikolwiek człowiek na tym pięćdziesiątym levelu, a szczególnie na Władcy Rzek, rzadko kogo mogę znaleźć, ale jak już to są właśnie ludzie, którzy mają pięćdziesiąty level i jeśli na pięćdziesiątym levelu będą chcieli mnie zaatakować, to nie dostaną nic. Nie dostaną żadnych wartości z tego, więc to jest dla mnie jak najbardziej na plus. I tak jak myślę, w najbliższych, najbliższym czasie nie zamierzam robić raczej jakiejś super akcji, żeby wbijać jakieś mm, wysokie poziomy, tylko po prostu coś tam sobie jeszcze się zatrzymamy na tym Władcy Rzek. Tym razem już na liczniku ubić E dwa, coś pokombinujemy. E, Przy okazji zaraz sprawdzimy, co możemy dostać za, za po prostu samo dwudzieste czwarte okienko na innych postaciach. Wszystko od, odbiorę sobie. E, Tutaj powinna być ta kula, tak, magiczny kryształ. Dotykam go, chcąc się teleportować. I jest porywacz prezentów, trzydziesty piąty level. Dalej. I uwaga, dostaniemy... No nie powiem, żeby to był jakiś super najlepszy przedmiot.
Może warty jeden M? Dobra, tutaj będzie trzeba bardziej przeanalizować to, ale e, może rzucimy okiem na przedmioty, które możemy dostać za, za samo dwudzieste czwarte okienko. Tych postaci jednak trochę mamy w tej grze. A może przy okazji nie pogniewacie się, jeśli odbiorę cokolwiek z aukcji. Wystawiałem troszeczkę przedmiotów, a nie wiem, czy coś nie zostało kupione. E, stalowe ostrze świtania, czyli miecz na siedem sześć i młotek z Vorundiela. Kiedyś stałem na Vorundielu. I to jeszcze w, za czasów, kiedy tylko i wyłącznie była z niego jedna legenda. Dla mniej wytrwałych. Hmm, ale nadal mamy los. Nadal mamy los. To, to ciekawe. I w sumie to może tymi wszystkimi postaciami sobie odbierzemy to. No, możemy. Tylko najgorsze jest teraz, że musimy cały czas biegać do tego Verbin. Um, no, powiem szczerze, że dosyć dużym minusem, znaczy było nawet kilka osób, które narzekało na to i w sumie ja też mógł, mógł się przyłączyć do czegoś takiego, że aby po prostu wejść na tą mapę, aby po prostu wydać te smocze łuski, które chcemy wydać na tą loterię, no to musimy jednak troszeczkę sobie pobiegać i ta cała mapa nie jest aż tak spójna. Musimy przejść dosyć duży kawałek, nawet już, już mając ten zrobione to zadanie. Aha, ja nie mam zrobionego zadania. Ale mogę, wiecie co robić? <laughs> Ej, serio, będę musiał sobie przekładać to przez depozyt, ze względu na to, że nie chce mi się robić tego questa eventowego. I zrobimy tak na wszystkich postaciach. Dobra, wiecie co? Zrobimy małe cięcie i ja się przygotuję bardziej, ok? W okazji mogę się wam pochwalić, że zdobyłem kryształ z... Jak on się nazywa? Władcy ciem, ciemnych mocy, czy jakoś... Wyznawcy ciemnych mocy. E, powiem wam tak. Zróbcie sobie coś takiego. Jeśli będziecie tego dwudziestego czwartego grudnia grali w Margonem, tak jak ja aktualnie gram, odbierzcie sobie chociaż ten los. Nawet jeśli nie macie zrobionych tych questów, nawet jeśli nie zamierzacie tego e, ogarniać, że tak to nazwę, e, w tym czasie, po prostu sobie to odbierzcie. Nawet istnieje sposób, abyście nie musieli mieć zrobionego questa. Wystarczy sobie to po prostu od, odbierzecie te losy, abyście je posiadali i myślę, że najpierw zobaczymy, którego dnia się kończy ten event. Event się kończy szóstego stycznia, więc myślę, że jakoś tam czwartego stycznia, zwykle to jest tydzień przed albo tydzień po evencie. Chyba właśnie tydzień po evencie te całe N P C-ty odpowiadające za wszelakie losy, za wszelakie przedmioty, które są związane z loterią, znajdują się w Karkahan i w tym czasie też będą w Karkahan, ze względu na to, że Karkahan to jest takie właśnie epicentrum, gdzie ten event się organizuje, ewentualnie w Verbin.
I jeśli nie chcecie robić tego questa, bo po prostu mielibyście robić te zadanie tylko i wyłącznie po to, aby te losy odebrać, możecie sobie po prostu poczekać do takiego czasu po Sylwestrze, aby te losy uzupełnić, nie robiąc nawet tych questów. Więc to jest taki sposób, aż tak to nazwę. I odebrałem to na wszystkich postaciach i zrobimy tak. Odbierzemy sobie trzy losy z pozostałych postaci i je ogarniemy. Zaraz sobie też przeanalizujemy, co nam się opłaca jako wyzwanie, bo jeszcze jedno wyzwanie możemy zrealizować. I tak, to prawda, mógł, mając tyle postaci, ile mam, czyli myślę, że około dziesięciu, cztery, cztery, dziewięć postaci. Mógłbym to tak naprawdę codziennie odbierać te, te okienka z kalendarza, ale uwierzcie mi, że wystarczy chociaż jeden mały fail, abyście zapomnieli chociaż jednego dnia to robić i no wszystko jednak straci sens, bo wystarczy, że nie będziecie mieli chociaż jednego okienka otwartego. No i jednak nie będzie tak fajnie. Ja przynajmniej udało mi się odebrać wszystkie, wszystkie okienka w, na dwóch postaciach. No właśnie na których gram najwięcej. I to mi się udało. Ewentualnie te runy odebrałem chyba na wszystkich postaciach ze względu na to, że przydadzą się. To jest przypisane do to jest przypisane do konta, a nie do postaci, więc jak najbardziej. Zastanawiam się, co by się stało, gdyby jakaś osoba zaczęła sobie robić cały czas postać i odbierać właśnie taką nagrodę jak te smocze runy, czy właśnie te losy i wsadzać sobie je do depozytu, bo to można wsadzać do depozytu i to jest dosyć... Pamiętaj, przykładowo cztery wolne miejsca w torbie. Aha, nie no spoko. Ale sami rozumiecie chyba mechanikę, o co mi chodzi. Możecie sobie zrobić postać, możecie ogarnąć ten los dwudziestego czwartego, <laughs> tylko pytanie, ile zrobicie w przeciągu dwudziestu czterech godzin postaci i ile losów odbierzecie, ale to jest pewien, pewna myśl. Dobra, idziemy do tej Janny, czy jak ona się tam nazywa, i zrealizujemy te całe losy. Nie masz odpowiedniego losu. Aha, ja mam jedynki, rozumiem. To i tak dosyć słabo, bo kiedyś chyba się dostawało lepsze losy, bo tutaj są te najgorsze, tutaj są trochę lepsze, tutaj jeszcze lepsze, a tutaj najlepsze. I chyba z tego co pamiętam, to ostatnio dostawało się albo te trzecie, albo czwarte. Jeśli mam tam mówić w stopniowaniu. A tutaj dostajemy tylko dwójki za ogarnięcie wszystkich pól. Słabo dosyć. E, smocze runy to nie jest chyba coś, czego bym jakoś akurat bardzo potrzebował, ale... Ale okej. I jeszcze dostaniemy jeden kupon na teleport. Nie wiesz. <laughs> Jeden kupon na teleport. I powiedzcie mi, że to się opłaca. Jeju.
Ojej, dobra, Wigilia. Czy jak to się nazywa? E, wakacje, nie. Nie wiem. Dobra, za-, zaraz ogarnę ten temat i zdecyduję, jakie wyzwanie jeszcze zrobimy, bo zostaje nam wyzwanie, ok? To jest. Z tego, co mi napisali na klanie i z tego, co sobie popatrzyłem, to najbardziej opłaca się robić chyba wyzwanie na pięćdziesiąty level. Dlaczego? Te kaptury są naprawdę dużo warte, te rękawice też powiedzmy, te kaptury są naprawdę, naprawdę dużo warte. E, nie wiedziałem o tym, że ze wszystkich wyzwań leci właśnie zwój odwiązania przedmiotu. Spoko. Możemy sobie to ogarnąć. E, pięćdziesiąty level. Więc chyba dobrze, że wcześniej robiliśmy to ten pięćdziesiąty level, chociaż szczęście akurat tam nie, nam nie dopisało. Niby to jest wyzwanie i niby powinniśmy tutaj czerpać jakąkolwiek korzyść, a więcej, aniżeli sam przedmiot, ale <laughs> będąc w dwieście osiemdziesiątym drugim levelu na koboldach, no raczej nie będziemy na nich ekspić. Ale naprawdę, jak za jeden los dostałem jeden kupon na teleport, to się naprawdę kurwa zdziwiłem. Takiej biedy to ja bym się naprawdę nie spodziewał. Masakra. Ale szczerze, to jest jakiś pomysł, żeby sobie robić jak najwięcej postaci i zdobywać te losy, ale no nie wiem, ile byście musieli tych postaci zrobić. I najlepiej chyba by było robić paladyna, abyście mieli jak najbliżej do depozytu, bo z świętego zagajnika chyba by było najbliżej. Z wojaków byście też musieli do Karkahan, z łowców też byście musieli do Karkahan najbliżej, z tropicieli też do Itan, z magów też do Itan i jeszcze zostaje Blade Dancer, czyli tancerz ostrzy, też do Itan. Więc najbardziej opłacałoby się robić paladyna, cały czas paladyna, paladyna, paladyna i to jest naprawdę <laughs> jakiś sposób, żeby sobie po prostu zarobić jakichś przedmiotów. Jednak twórcy gry nie pomyśleli o tym, żeby zrobić jakąkolwiek blokadę na tym. Kiedyś ludzie robili sobie coś takiego, kiedy waluty eventowe nie miały tej blokady, że wbijali sobie dwudziesty level, ogarniali sobie wszystkie questy eventowe, ogarniali sobie walutę eventową dzięki tym questom, a następnie usuwali i robili sobie następną. I w przeciągu eventu mogli sobie zrobić w taki sposób przedmioty eventowe, nie korzystając nawet aż tak bardzo z tych smoczych łez. No nie powiem, żeby to był szczyt moich marzeń. Sprawdzimy ogólnie, ile to jest warte, ale nie spodziewam się, żeby to było warte więcej jak trzy. Na Brutalu, gdybym coś takiego dostał, to bym rozpaczał wręcz. Bo z tego przewodnika to... O, to jest coś warte jednak. Jestem szczerze troszeczkę zdziwiony. Ale widzicie, bardziej opłaca się... A, i jeszcze chciałem wam jedną rzecz pokazać. Robiąc ostatnie questy dzienne, zdobyłem pewien przedmiot.
Znalazłem sobie, będąc na Lazurowym Wzgórzu, robiąc zadanie dzienne, znalazłem właśnie Herosa, z którego właśnie mi coś takiego wyleciało i niedużo jest takich przedmiotów na Tarhunie i mam dużo chętnych na to. Za samą taką zbroję mogę dostać prawie sto M, więc, więc spoko, no, na pewno nie będę narzekał. No dobra, nie powiem, żeby te święta były jakoś udane, znaczy nie mówię o świętach jako o świętach, ale jako o ten cały kalendarz. No, za otwieranie tych dwudziestu czterech pól no, można było dostać ciut lepszą rzecz, ale cóż. Reasumując, czy moim zdaniem warto było otwierać te wszystkie rzeczy? No jeśli osoba i tak gra na jakichś postaciach, no to nie sprawia większego problemu otwieranie codziennie tych pól, ale aby tak zarywać, znaczy, bo są ludzie, którzy wręcz czekają do tej dwudziestej czwartej godziny, aby otworzyć to okienko, no, wydaje mi się, że to nie jest aż tak tyle warte. Jest to jakieś urozmaicenie, ale ja bym był do tego nastawiony dosyć sceptycznie. I cóż mogę Wam powiedzieć? Myślę, że jeszcze coś się pojawi w tym roku. A nawet jestem pewny, że coś się pojawi w tym roku. I co, mogę się z Wami pożegnać. Jeśli, naprawdę, zróbcie sobie coś takiego, że od, o, odbierzcie sobie te losy i jeśli nie chcecie Wam się robić na przykład jak mi zadań na Unii, po prostu sobie poczekam do końca tego eventu. Nie wiem, czy te losy mają nawet taką wzmiankę. Nie, nie mają takiej wzmianki. Pamiętam na sto procent, że los na, jak to się nazywało? Na wyzwanie miał wzmiankę o tym, że do trzynastego stycznia będzie można to zrealizować, mimo, uwaga, że event kończy się szóstego stycznia. Więc zapamiętajcie to. Do trzynastego stycznia będziecie mogli zapewne wyzwania oraz te losy zrealizować gdzieś w mieście. Dzięki za oglądanie. Cześć.